Przyjmować na próżno. Nauczanie domowe, dwudziestego drugiego lutego. Drugi list do Koryntian, rozdział piąty, werset dwudziesty do szóstego rozdziału, wersetu trzeciego. Bracia, w imieniu Chrystusa spełniamy posłannictwo jakby Boga samego, który przez nas udziela napomnień. W imię Chrystusa prosimy, pojednajcie się z Bogiem. On to dla was grzechem uczynił tego, który nie znał grzechu, abyście się stali w nim sprawiedliwością Bożą. Współdziałając zaś z nim, napominamy was, abyście nie przyjmowali na próżno łaski Bożej. Mówi bowiem Pismo: w czasie pomyślnym wysłuchałem Cię, w dniu zbawienia przyszedłem Ci z pomocą. Oto teraz czas upragniony, oto teraz dzień zbawienia. Sam Paweł traktuje tę wypowiedź jako prośbę i napomnienie. Nie zmarnuj spotkania z Bogiem. Jak można by opisać na podstawie tych słów to, co Paweł ma na myśli? Po pierwsze, łaska została dana. Otrzymałeś ten prezent. Bóg już zrobił coś nadzwyczajnego. To nieprawdopodobne uniżenie Chrystusa, który dla nas wszedł w sam grzech, którego Bóg uczynił grzechem. Ten niesamowity dar Boga, który chce, żebyśmy byli usprawiedliwieni, oczyszczeni, uświęceni. Zatem ta łaska została dana. I po drugie, Paweł pokazuje, że ta łaska ma moc, ta łaska działa, ta łaska ciągle pracuje. Ale w trzecim punkcie Paweł pokazuje, można niestety to zmarnować. To wszystko, co Bóg daje, niestety można roztrwonić. Wiem, że Bóg chce rozmawiać, ale ja się nie modlę. Wiem, że Bóg podjął dla mnie mękę, ale ja Mu w tym nie towarzyszę. Wiem, że Chrystus zmartwychwstał, ale ja nie przyjmuję tej mocy. Wiem, że Jezus posyła Ducha Świętego, ale ja nie korzystam z tego. Wiem, że Jezus jest obecny w Najświętszym Sakramencie, ale nie przychodzę na adorację. Wiem, że Jezus jest w sercu moich bliskich, ale ja nie szanuję Jego obecności tam. Nie zmarnuj Bożego daru. Wtedy łaska, czyli prezent, który otrzymałeś, nie został przez ciebie rozpakowany, wykorzystany, użyty.
I stąd podkreślenie doniosłości chwili. Na początku Wielkiego Postu, tych czterdziestu dni szczególnie przeżywanych przez Chrystusa na pustyni i przez nas przeżywanych w każdym roku, oznacza docenienie wyjątkowości tych momentów Bożej łaski, Bożego przychodzenia, spotykania Boga. Doniosłość chwili. Doceń to. Paweł sugeruje, że można przegapić dzień zbawienia, przegapić wyzwolenie swoje. Ojcowie Kościoła czasami mówią, widzisz pokusę, która Jezusa dotyka. Czemu nie widzisz zwycięstwa? Te czterdzieści dni to jest zwycięstwo. To jest dar, który masz przyjąć. To jest coś, z czego masz skorzystać. Nie przegap tego dnia zbawienia. I w końcu Paweł mówi, można niestety nie wykorzystać Bożej pomocy. Masz wszystko do dyspozycji. Bóg jest po twojej stronie. Nie zmarnuj tego. Doceń doniosłość chwili. Bądź w tym dniu zbawienia uważny, współdziałający. Wykorzystaj Bożą pomoc, która przychodzi. Zadanie dla ciebie na dziś. Rozpocznij Wielki Post jasnym postanowieniem, konkretnym przyjęciem łaski, decyzją na współpracę w tym szczególnym czasie, z tą falą prezentów, która przychodzi. Niech ci w tym błogosławi ten, który sam podjął to wielkie dzieło wybawienia ciebie. Ojciec, Syn i Duch Święty.